Chcę porozmawiać z klientem.
Też chcę porozmawiać z klientem.
Będziesz papugował wszystko, co mówię?
Będziesz papugował wszystko, co mówię?
Zaskoczyliście mnie, panowie, że naprawdę uwierzyliście w to, że ten mały, jęczący moskitek jest człowiekiem z Toronto.
Panowie, wierzcie mi, ja jestem człowiekiem z Toronto. I też nie wiem, skąd się wziąłeś. Ja pochodzę z zamarzniętego jeziora pięćdziesiąt mil od zadupia.
Teraz mi kradniesz moją historię?
Zdradzę ci mały sekret. Uwielbiam dziewiętnastowieczną amerykańską poezję. To moje hobby.
Na przykład Keats?
Chcesz jej stare czy nowe rzeczy?
Więc on żył dwadzieścia pięć lat.
Jesteś jakiś pochrzaniony, upierając się przy etykietkach płci. On może się już nie identyfikować. Jako mężczyzna grunt to być genderowo neutralnym. Jak widzę, jeszcze do ciebie nie dotarło. Czyś ty oszalał? Nie wiesz, kogo obrażasz? No a wy jak? Czy ktoś jest obrażony? Jesteś obrażony? Jeśli tak, najwyższy czas się przyznać. Masz genderowo neutralnie przeprosić i to już.